Siemanko, witam Was wszystkich serdecznie. Chciałbym Was zaprosić do grania razem wspólnie w Counter Strike 2, czyli CS2. Gramy na Faceitach, na premierach, również na turniejówkach czasami, jak trzeba się rozgrzać. Także ekipa jest, ale wciąż szukamy więcej ludzi do grania głównie wieczorami lub popołudniami. Gramy pod nazwą klanu Vendetta Squad i nie jesteśmy żadnymi toksycznymi ludźmi, gramy bardziej na luzie, nie krzyczymy na siebie, raczej jeśli przegrywamy, szukamy błędów i staramy się je naprawić, aby wynieść jakieś konsekwencje również z przegranej. Aktualnie posiadamy własny serwer do CS-a, który stoi po środku, czyli w Niemczech, ponieważ mamy z naszych znajomych z Wielkiej Brytanii i z Polski, więc postawiliśmy serwer po środku, aby każdy miał w miarę równe pingi, by można było coś sobie zagrać, jakieś sparingi albo potrenować sobie smoki i tak dalej. Jeśli chciałbyś do nas dołączyć i pograć razem, wymagamy jedynie lata 18+. Musisz się umieć zachować, nie być toksycznym i w miarę opanowanym, ale także umieć zrozumieć własne błędy i słuchać innych, tak aby nie było tak, że robisz sobie co chcesz, gdy przegrywamy, albo nie wiem, żeby nie było jakichś po prostu chorych, dziwnych akcji. Jeśli masz już swoją ekipę, a chciałbyś zagrać jakieś sparingi, chcielibyście zagrać jakieś sparingi 5 na 5, śmiało możecie wysyłać do mnie e-mail, na który będzie podany na dole w opisie i możemy się dogadać na dzień i czas i wy wybieracie sobie jedną mapę i my sobie wybieramy jedną mapę, więc możemy takie sparingi sobie rozegrać, oczywiście na pełnym chillku i wiadomo na luzie, tak żeby się po prostu wspólnie zabawić. Jeśli będzie nas więcej na naszym Discordzie, niekoniecznie w naszym klanie, ale jeśli uda nam się zebrać większą liczbę osób grających w Counter Strike'a 2, możliwe, że będziemy organizować eventy 1 na 1, 2 na 2, jakieś może wingmany, 5 na 5 i tak dalej. Możliwe, że dodamy do puli jakąś wygranę pieniężną, będą spektaty, ludzie właśnie tam siedzący, będziemy kontrolować bardziej mecze i po prostu to wszystko się nam rozwinie, ale na początku jest to na fazie startu, więc jest nas około aktualnie na Discordzie jakieś 10 do 15 osób grających w CS-a. No i na stale mamy wieczorami całą piątkę, a nawet więcej, żeby zagrać jakieś faceity, premiery i kompetytywy. Nieważne Na jakim stopniu jesteś, my też Ciebie potrzebujemy, nauczysz się z nami grać. Jeśli nas będzie więcej, podzielimy się na grupy mocniejszych i słabszych i po prostu każdy będzie grał na swoim poziomie, tak jakby piątkami, żeby po prostu zrównoważyć ten poziom gry. Także jeśli chcesz dołączyć do ekipy Vendetta Squad, zapraszam Cię serdecznie i nie czekaj, wyślij do mnie e-mail. Na dole dostaniecie także link do Discorda, śmiało wbijajcie, nadajcie sobie rolę Counter Strike 2. Jeśli nie umiecie, jak to zrobić, napiszcie do mnie e-mail, ja wam wszystko wytłumaczę i mam nadzieję, że będziemy w kontakcie. Trzymajcie się, piona.